Zmagam się z tym już tyle lat i żadnego efektu, żadnego widzialnego postępu. Kiedy będę wiedział, że może to już nie jest warte tego wszystkiego? Może jest dość, trzeba przestać? Wielu ludzi, wiele razy słyszałem to pytanie, wiele razy sam sobie zadawałem to pytanie, ponieważ nie oszukujmy się, mamy takie momenty, gdy mamy swój cel, zwłaszcza chyba najbardziej jest to widoczne w momentach, gdy ktoś rozpoczyna jakikolwiek biznes. Startujemy, jesteśmy podekscytowani, zwłaszcza obietnicą wielkich pieniędzy, zysków, bogactwa, przygód, wycieczek i tak dalej. Podekscytowujemy się tym wszystkim, ruszamy do przodu. No ale tak, mija miesiąc, dwa, pół roku, rok i tak dalej, i tak dalej. A efektów jak nie było, tak nie ma. Albo ich nie widzimy. No i cóż, w tym momencie właśnie przychodzi nam to zwątpienie, takie pytanie właśnie, no zmagam się już tyle czasu i co? Kiedy będę wiedział, że wystarczy, że już dość? Warto pamiętać w tym momencie, że takie chwile zwątpienia będą się pojawiały cały czas. No sorry, będą. <laughs> Sprawa wygląda tu jednak tak, że to nie jest porażka. To jest po prostu możliwość, kolejna możliwość do tego, żeby coś z tym zrobić. No ale teraz co? Wszyscy, albo może nie wszyscy, ale dużo ludzi myśli, że ciężką pracą mamy zagwarantowany sukces. Że jak się będziemy przykładać, dawać siebie wszystko, to ten sukces to jest jak w banku, nie? Gwarantowany. W momencie, gdy nie widzimy żadnego postępu, stajemy się sfrustrowani, znerwicowani, zestresowani, zwłaszcza jeżeli inwestujemy w daną rzecz, nie tylko swój czas, swoją energię, ale też pieniądze. No cóż, trzeba nam pamiętać, że tak naprawdę sukces nie jest gwarantowany. Te zmagania, te wszelkiego rodzaju wyzwania, wątpliwości, to jest gwarantowane. To niestety jest gwarantowane. Progres jakikolwiek, nawet ten taki, a może zwłaszcza ten niewidzialny, też jest gwarantowany. Co jednak trzeba nam pamiętać, to to, że to nie jest jakieś takie mielenie wody, czy jak to mówią, zawracanie wody kijem, To nie jest jakieś bezsensowne, beznadziejne pracowanie, bo w tym momencie tak naprawdę, robiąc to wszystko, budujesz swoje doświadczenie, budujesz swoją pewność siebie i taką odporność na wszelkiego rodzaju właśnie przeszkody, które mogą po drodze, prawie na pewno po drodze się przydarzą, pojawią. Pamiętaj też, że to wszystko, co robisz, tak naprawdę pomaga ci przefiltrować, doszlifować twój sukces, twój warsztat. W ten sposób filtrujesz to, co tak naprawdę nie działa. Znajdujesz rzeczy, które działają i które nie działają. No i co? No ale nadal możesz mieć takie pytanie. No dobra, no ale kiedy będę wiedział, że no to już jest dość, że to już za dużo, za długo. Pamiętaj, ja tego nie rozumiałem. Miałem takiego przyjaciela w pracy kiedyś, Szymona. Ja go nie rozumiałem wtedy. Pracowaliśmy razem, ja jako tokarz, on jako spawacz, ale on miał wizję. On pracował jeszcze dodatkowo w bardzo popularnej wtedy w Polsce firmie Amway. Na pewno każdy słyszał, ale on miał wizję, on miał plan. I pomimo tego, że wszyscy się z niego nabijali dookoła, że ja go nie rozumiałem, mimo że to był mój kolega, że rozmawialiśmy na te tematy. Już wtedy byłem ciekawy tego wszystkiego, jak można budować swój biznes i tak dalej. Mimo tego wszystkiego on wytrwale dążył do celu. Nie pozwalał temu wszystkiemu, co się działo, podminować jego pewności siebie. Znałem go przez 8-10 lat, coś takiego. Przez prawie połowę tego czasu widziałem, jak zmaga się z tym budowaniem swojego biznesu. Nie wiem, jak się zakończyła jego przygoda. Nie wiem, jaki sukces osiągnął. Kontakt nam się niestety urwał, nie próbowałem go nawet odzyskać. W momencie, gdy się urywał, wiem, że już zaczynał na tym zarabiać. Ale zajęło mu to wiele lat, zanim do tego doszedł. Nie poddawał się. I to jest właśnie to. Trzeba pamiętać, że czas, ilość czasu, jaki poświęcasz na coś, tak naprawdę nie przydaje ważności czy wartości sukcesowi. Nie w tym sensie może. Ważne też jest to, żeby pamiętać, że te przełomy takie najczęściej właśnie przychodzą w momentach, kiedy już mamy naprawdę serdecznie dość. Nie, to już jest koniec, nie ma sensu ciągnąć dalej. Ale wtedy właśnie trzeba wsłuchać się w swój głos intuicji i zapytać siebie, co mogę jeszcze zrobić?
Jak mogę coś zmienić? Co mogę zrobić inaczej? Pamiętaj, że tak naprawdę nie startujesz od zera za każdym razem. Nawet jeżeli kompletnie zmieniasz swoje podejście, nie startujesz od zera. Startujesz z miejsca, gdzie już masz doświadczenie i po prostu doszlifowujesz swój postęp. Odrzucasz to, co nie działa, a zwiększasz to, albo próbujesz coś nowego, albo zwiększasz to, co działa. Więc ważne to jest, by pamiętać, że cały ten rozwój, to dążenie do sukcesu, ta droga, to jest podróż. I ważne też jest, żeby właśnie co jakiś czas zrobić taką ewaluację swojego progresu, swoich zmagań, tego wysiłku, jaki wkładasz. Jak możesz to zrobić? No tak jak powiedziałem, przez zidentyfikowanie tego, co nie działa i usunięcie tego, albo zminimalizowanie, jeżeli nie można całkowicie usunąć, a przez także identyfikację tego, co działa i zwiększenie tego. Tyle. Więc ważne jest, żeby mieć taki track your progress. <laughs> Właśnie, żeby mieć w jakiś sposób, brakuje słów, brakuje. No i co teraz? Google. Co tu? Jak nie ma internetu? Żeby w pewien sposób mieć rozpisany plan swojego dążenia do sukcesu, swojej drogi, a także potrafić podążyć śladem tego sukcesu, sprawdzić ten swój sukces, sprawdzić tą swoją drogę. To jest to. Żeby umieć sprawdzać siebie, jak daleko zaszedłem, jaki jest mój progres. Jak możesz to zrobić? Codziennie wieczorem zapisz sobie, co dzisiaj zrobiłeś i jaki był rezultat. Ewentualnie, jeżeli codziennie jest za często, zrób to co tydzień albo co miesiąc, ale zrób to. Zapisz sobie. W tym tygodniu zrobiłem dla swojego biznesu, dla swojego sukcesu, dla swojego rozwoju to, to, to i to. To działało, to działało, to przyniosło takie efekty, to przyniosło takie efekty, to nie przyniosło efektów. Już wiesz, w jaki sposób możesz sprawdzać sam siebie. Też rób taki sprawdzian swoich celów. Czy dążysz do czegoś tylko dlatego, że to jest popularne w mediach socjalnych, wszyscy dookoła mówią, że o, to jest super. Czy dążysz za czymś, co tak naprawdę cię ekscytuje?
Czy to, do czego dążysz, twój cel jest tym, co tak naprawdę chcesz robić głęboko w sercu? Czy on cię naprawdę ekscytuje za każdym razem, gdy masz to zrobić? Czy to jest takie znowu i po co? Pamiętaj, jeżeli nie będziesz czuł tej ekscytacji, może się zdarzyć, że od czasu do czasu nie będziesz czuł, że będziesz miał trochę niższą, powiedzmy, ale jeżeli tak naprawdę widzisz, że to cię wcale nie ekscytuje, nic za nic, że to tak naprawdę nawet nie jest twój cel, to w tym momencie lepiej odpuścić. Ale jeżeli czujesz, albo inaczej, może nie tyle odpuścić, poszukaj, jak możesz to zamienić i co w tym twoim celu było tym, co cię tak ekscytowało. Być może to jest właśnie twoja motywacja. Miej takie mocne, dlaczego chcesz to robić. Znajdź to, dlaczego chcesz coś robić. Niech to będzie ekscytujące dlaczego. Ale także takie trochę straszące cię. Straszące w sensie nie takim panika, tylko tak, boję się to zrobić, ale też mnie ekscytuje ten strach cały. Boję się przemawiać publicznie, ale z drugiej strony wiem, że czuję tą ekscytację, bo wiem, że ten przekaz, który ja mam, jest bardzo ważny dla wielu ludzi. Wiem, że to, co przekazuję ludziom, pomaga im przetransformowywać ich życia. Pomaga im zmieniać ich życia na lepsze. Dlatego ja właśnie to robię. To jest moja misja, to jest moje dlaczego. Chcę pomagać ludziom. Wszystko. Chcę pomagać ludziom zmieniać życie i dążyć do ich celów. Bo wiem, że każdy z nas ma tutaj wspaniały cel na tym świecie, na tej ziemi. Przyszliśmy tu po to, żeby mieć wspaniałe życie, nie pracować Bóg wie gdzie, za jakie grosze i kląć na tą robotę, przeklinać swoje życie, narzekać, jak to ciężko jest. My przyszliśmy tu po to, żeby cieszyć się tym życiem. Co nie znaczy, że musisz mieć biznes. Możesz pracować także. Dla mnie moja praca, którą wykonuję poza tym biznesem, jest źródłem radości. Ja lubię programowanie i <laughs> lubię tworzenie aplikacji mobilnych, więc dla mnie jest to też źródłem radości. Nikt nie powiedział, że musisz mieć biznes. Wszystko zależy, czy tego chcesz.
Pamiętaj, że takie małe kroczki, one się składają, one się budują. To jest ten procent składany tak zwany. One nie są oczywiste, one nie są widoczne, rzadko kiedy są w ogóle widoczne, ale one się składają. I często, gdy spojrzysz za siebie, to zobaczysz, jak daleko zaszedłeś. Tylko po to zaglądaj do tyłu, żeby zobaczyć, jak daleko zaszedłeś, jak wielki postęp tak naprawdę zrobiłeś. Trzymaj się swojego takiego ważnego dla ciebie powodu, dlaczego chcesz to robić. Znajdź to swoje dlaczego. Co ci może pomóc, to takie małe ćwiczenie, które możesz sobie zrobić, a które jest bardzo pomocne. Zastanów się nad i wypisz sobie 3, 5, nawet jeżeli jest to tylko jedno, to jedno, twoje zwycięstwo. Takie małe zwycięstwo, które osiągnąłeś. Ale takie, z którego jesteś naprawdę dumny. I za każdym razem, gdy będziesz czuł się trochę gorzej, po prostu spojrzyj na to zwycięstwo. Dałeś wtedy radę. Dasz radę i teraz. Po prostu nie poddawaj się. Każdy cel, jaki masz, który cię tak naprawdę ekscytuje, który cię tak naprawdę motywuje, w głębi serca czujesz, że to jest to, jest warty każdego czasu, każdego wysiłku. Więc pamiętaj, że cały ten wysiłek, całe te zmagania, one transformują ciebie. One transformują w ciebie w taką wersję ciebie, która da radę osiągnąć ten sukces i da radę go utrzymać. Więc dąż do tego, co twoja dusza ci podpowiada, że jest dla ciebie. Dąż, osiągaj swoje cele. A ja z tego miejsca jak zawsze życzę ci wielu błogosławieństw.